Nowy. No.
What? Wziąłeś ten skok?
No nie mów, że się nie dogotowało. Kurwa!
Co za...
Dobra, mam ryż.
<sighs>
Gdzie jest to zamówienie?
Nie wiem. Cześć, siemanko wam wszystkim. Tutaj LisiGracz, a ze mną jest...
Jego baba. Po raz kolejny.
I to no, po raz kolejny, a to jest Overcooked po raz kolejny.
Tak. Tak jest.
Ruszamy.
<laughs> Ruszamy. Icha. O! O! Już się boję, co tu...
A czekaj, trzeba tam to poprawić. Kosmosa.
Oh no.
O no no.
Oh no no. Dobra, babuśka.
Pitauzę.
Widziałeś, ile mamy na dwie gwiazdki chociażby? Nie?
Nie, nie potrzebne.
Dobra.
Nabierz sobie najpierw składników.
Wiem.
Po dwa wszystkiego mi się wydaje, że najlepiej.
A.
Bo tu nie ma żadnych kosmicznych myszy, żeby porwały ci to.
No nie ma. Kuciaka. No halo, puszczaj. Puszczaj. Dobra. I tutaj jak? X. Dobra, dam radę.
No sobie rób swoje, nie?
To tak. Burrito. Jeden placek, drugi placek. Mięso. O, i kurczak. Kurczaka gotujemy czy smażymy? Smażymy. Dobra, tu to. Stejki.
Dobra, jeszcze mięso. I odsyłam chyba wszystko. Ciasto jest, tamto jest.
Cyk.
Ciasto może wziąć, gdzie mam do krojenia to.
Stejki.
No to cały czas jest ten ryż, tak?
Pójdę szybko umyć naczynie.
Czy co to jest? Musisz oddać stejka już.
Widzę. Dobra, na razie niech leci do ciebie.
Kurde, kurczaka nie oddam, niestety nie zdążę.
Uch, zdążyłam.
Rzucaj kurczaka na patelnię.
Nie mam nic, musisz mi odesłać szybko.
Kurwa, kurczaka nie zdążę, ale to już mogę oddać.
Dobra. Dobra, to ja biorę to kolejne, nie?
Mhm. Dwa mięsa może.
Kurczak.
Albo się podzielmy, jeden niech robi cały czas z kurczakiem, a drugi niech robi cały czas z mięsem. To weź kurczaki i odeślij mi.
A, to... Muszę sobie talerz
Bo mięso znowu nie oddamy.
wziąć.
Tutaj robisz z mięsem non stop, a ja robię z kurczakiem. Albo nie, to jest z kurczakiem już.
Ja robię z kurczakiem, tak?
Mhm.
Okej.
Odeślij mi ten.
Ja kurczak.
Może replay, co? Bo się pogubiliśmy trochę. Tak czy nie?
Nie. Dawaj. Jolo. Dobra, odsyłam ci. Lecisz.
Ryżu nie za mało tam masz? Jedną sztukę.
Mam tu ryża. Czyli z kurczakiem. Kurczak. Zdążysz mi odesłać spokojnie. A, to się smaży jeszcze. To ja biorę to.
No to... Tutaj.
Naszykuję.
What? No, nie, to nie miał być gulasz. What the fuck?
No co jest?
Replay, ja chcę replay tego, bo się pojebaliśmy to równo.
No. No, <laughs> dobra. Dobra, to ja biorę kurczaka, ty bierzesz steka.
Tak, kurczaka ładuję, że jest steki. Tutaj mięso zrobię. I też tam monitoruj, nie zamówienia, żeby nie było tak, że jak nie ma kurczaka, a ty wysyłasz, nie?
No. Wiem.
Można co robić.
Dobra. Masz.
Nie odsyłam ci od razu, tylko jak mi dasz sygnał. Jeszcze jak będziesz robiła już tego...
To jest.
Oj. A, zaczyna się. Nie to mięso, nie to mięso, Paweł. Nie to mięso.
Tu ryż obok przygotowany. Tu mięso już skroimy. O. Tak. Dobrze, ryż, kurczak. Lecisz. Kurczak. Ryż.
Co ci powoli?
Zaraz, jeszcze chwilkę.
Jeszcze sobie biorę.
Dobra, ślij.
Już, mhm.
Okej. Idę umyć. Otwieraj. Talerz. Okej. Ryż. Jeden, drugi. Puszczaj! Puszczaj. Kurczak. Kurczak. Burrito. Jeszcze szybko umyję jeden talerz i ci odsyłam. Proszę.
Mhm.
Ryż niech się gotuje.
Pogardziłem.
Mięso skroję, niech się smaży.
Spieszył ci się kurczak tam trochę.
Widzę, widzę. Chyba nie zdążę. Chyba że cudem.
Co to?
Nie. Niewiele brakło. Ale leci kolejne. Gdzie ja tu mam talerz? Halo. Gdzie jest mój talerz? Ile ty masz tam talerzy?
Normalną liczbą, optymalną.
A nie, dobra, mam, bo już jest brudny.
Jeszcze jeden placek i ci odsyłam.
Odsyłaj, no.
Tylko kurde, niestety talerzy nie mam umytych. Beka. To nie za długo też, nie? O, dupa, nie oddam jednego. <laughs> Trudno. Musisz to szybko akcję zrobić, bo ja nie mam talerzy. O 30 sekund zostało. Odeślij to.
Dobra, masz na razie. To chociaż to ugotuj. Idź se umyj szybko. Jak możesz, to ślij.
Już. O, kurwa, zostałem z talerzem. Masz talerz pusty tam. Weź sobie.
Kurczaka. A i tak już mało czasu. Nie jest chyba źle.
Chyba nie.
Według mnie dwie gwiazdki są.
No, o, 3.
Nawet trzy.
No i dobrze powiedział Rul. Good.
Good, good.
Dalej, magma.
Już się boję, co tu będzie. Dawaj, babuszka. O Jezu, widzisz to, co ja?
Kurde, wszyscy będą miksować.
Cyk.
Co? Z powrotem?
Pauza, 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 pauza. Tam też słyszałem coś na podwórku, to sobie od razu wolę zamknąć tą kajutę.
Czyli to będzie cięcie, tak?
Dobra. Wracamy?
Tak. Dobra, to co?
Co się robi?
Mój kurczak? Znowu?
Mhm. Tu nie ma chyba innego mięsa, dobra. A jest, co tu się... A, to jakieś kule mogą mnie zabić.
Dobra. Kurde, ja tu muszę powoli chodzić, bo jak zwykle to ja pewnie się usmażę.
Co to kurde?
O, właśnie o tym mówiłam.
Co tu się dzieje? To można wypaść z tego, czy co tu się stało?
Tak, no ja już się usmażyłam.
O. Armata strzela.
Dobra.
Alas armas. O kurde.
Burrito.
Się zmienia plansza jeszcze. Hop.
O!
Ja to kontroluję mięso.
Aha. Ej, co mi się stało?
No zastrzeliła cię armata. Leci piu, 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 piu.
A!
Ryż, oj. Ryż, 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 proszę.
Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam.
Masz dwa przygotowane. No ja wrzucę kolejny. No, nie wrzucę. Przygotuję ci.
Do tego, tak?
Tak, tak. I wracaj do siebie. Masz, po drodze, po drodze.
Okej.
Tam ryż już czeka na ciebie, po drodze, po drodze. Ryż ci przygotowałem.
Okej.
Poddaję. Idę przygotować kolejne mięso.
Dobra, ryż. No, teraz tu uważaj.
Ty uważaj, stoisz w przejściu. Liczysz na co? Na zbawienie?
Wziął. Wziął, wziął. Ja potrzebuję... Dobra, wezmę sobie kolejnego ryża, nie?
Tak, tak.
Oj!
Kurde, spadłem z ryżem.
Bach, zrobiłam. <laughs> Dobra. Garnek.
No ryż, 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 ja ryż, ja ryż. <laughs> No stoisz na drodze, to ja na co liczysz?
Dzięki.
Że ja wpadnę do lawy?
Dobra, dobra, skup się.
Kurczak, kurczak. No ty się
No. Ja kroję kurczaka.
No na patelnię go, drugą. Ryż się przygotował, przygotował się.
A to jest usmażone już?
Tak, tylko czeka na plackę. No. Zanieś gotowe danie, proszę.
To tylko.
No, no.
Tak? Stek, to, to i to.
No, zrobić ci miejsce nawet, żebyś nie spadł.
Dziękuję. Cyk.
Po co dwa kurczaki? Są dwa kurczaki w menu?
Myję.
Zabiło mnie. A ryż to kto wstawi?
No zanosiłam ci talerz. Dobra, ryż wstawiłeś, co teraz?
Gubisz się, zaczyna się gubić.
Ryż se. Widzę, widzę, widzę. Czuję to. O!
Dobra, mam ryż.
<sighs>
Gdzie jest to zamówienie?
Nie wiem. Replay? Już wiemy mniej więcej, na czym to polega.
No. Czyli jak ty...
Ty od ryżu, ja od mięsa.
O.
Ty ryż, ja mięso.
I co ja mam...
Mięso, am, mięso.
Ja rozumieć!
Ty ryż.
Ja rozumieć!
Ty ryż.
Ja Chińczyk, który zjadł nietoperza.
<laughs> Ty brać sobie więcej ryża do...
I ja nie kroić?
Nie kroić. Ty brać więcej ryża sobie na platforma ryża.
Okej.
Ewentualnie ty nosić talerza, zabierać zamówienia i wynosić zamówienia.
I myć.
Ja kroić cały czas mięso.
Dobra, to ja gotować... Okej.
Poniała. <laughs> Okej?
Restart. <laughs> Kapishi.
I ewentualnie...
Dobra. Ryż. No. Ops.
No.
<laughs>
No. Nie, to nie potrzebne. Wolny z tym. Drogi.
Dlaczego ty mnie klepiesz?
Kurczak razy dwa.
Ja ci zanieść ryż.
Dobrze.
O!
Ty dobrze zrobić. Oj. I teraz ty też jak nie masz co robić, to placka. Placka mi naszykowaj, bo zaraz ja podejść.
Ja wstawić ryż.
Dobrze. To ja pójść po placka.
Proszę.
Dziękuję.
Ja ci pokroić, skoro ja nie mam nic do roboty, ale no nie pokroić, bo ja...
Ale nie pokroić, bo ja umrzeć na raka.
<laughs>
Dobra. Posuń się.
Dobra.
Ty zanieś ryż. O, nie tędy, poczekaj. Dobra, ja iść po placka sobie.
No, ześlizgnęłam się. Ale to jest ciężki level, ale tu będzie buba.
Tak, buba. Ty miałeś robić ryż.
No ja będę robić...
I ty robisz ryż dalej. Ewentualnie jak już jesteś tam, to możesz mięso kontrolować. Albo nie możesz, możesz się ze mną bić o talerz.
<laughs> Ja przejść. Tu są wąskie bardzo przejścia. Ja brać ryż.
Ty brać ryż, ty robisz ryż. Ryż być twoja pasja.
Ryż, <laughs> tak. A jak wezmę gaśnicę, to ja tu zgaszę?
Ja czekać tylko na ryż teraz.
Dupa. Myślałam.
Nie. Tak, jak wrzucę do lawy, to się szybciej upiecze, nie?
<laughs>
A nie upiekło się. Fake. Ty dalej robisz ryż, ja czekaj na ryż.
Ja robić ryż. Ja wstawić ryż.
Twoja misja być ryż.
Ja ci tam już
Ty być ryżowy wojownik.
A ja ci już tam zrobiłam, masz tam ze stekiem ryż.
No, dobrze, dobrze. <laughs>
Uważaj, nie spieprz.
Co ty mówić o moja osoba? Ja... Co?
Ja iść po ryż. O! I spaść z ryż.
No i być dobry ten twój ryż. Weź go pozdrów ode mnie.
A dobra, muszę znowu ugotować ryż. Oj, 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 oj. Tego nie było w planach.
Ty gotować ryż. Ty być przykładny Chińczyk. Czemu ty spaść do lawa?
Ja być przykładny Chińczyk.
Chińczyk nie spadać do lawa.
Powinny spadać do lawa.
Ja tylko czekam na twój ryż.
Masz już ryż! Leć, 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 leć!
Oj. Ale dła ryża. Armata zabijać.
Tu, pakować ryża.
Dobrze robić.
Ja nie spaść! O dziwo.
Szybko robić drugiego ryża. My potrzebować ryża w trybie NAW.
Now. No.
What? Widziałeś ten skok?
Co?
Widziałeś ten skok?
<laughs> Nie.
Gdzie być ryż, ja się pytać?
Ja iść po właśnie ryż.
Ja zatrudnić niekompetentny pracownik.
<laughs> Ty nie zatrudniać, bo ty nie mieć uprawnień.
Co ty możesz wiedzieć o... Ja nie zatrudniać.
<laughs> 12 sekund!
A tylko ty, ja czekam na twój ryż.
I
Ty mieć jedno zadanie.
ja mieć ryż!
Ty zjebać jedno zadanie.
Nie zdążyć!
Ty ryż do lawa wrzucać.
Dobra, jednak gwiazdka jest nieźle.
Replay, musimy być dwie.
Kurwa.
Nie ma tak. No ty jesteś tym głównodowodzącym teraz, padem.
City. No dobra, no to
Ja chcieć powtórka, bo ty, twój ryż być do dupa.
twój kurczak być do dupa.
Mój kurczak i moje mięso ty nie mówić.
Dobra, ciskaj.
90 punktów. Trzeba. Ty robi dalej ryż.
<laughs> Ja wiedzieć.
Posuń tłusta dupa.
Ty być tłusta dupa.
Oddawaj fartucha.
<laughs> Ja se naszykować dużo ryża.
No, dobrze robić, w końcu dobrze robić. Ty w końcu użyć mózga. Oj, nie to mięso.
No i co ty robić? Ty nie używać mózga.
Ja używać mózga. Ja się spodziewać schemat po tamtym.
O, nie przejdę tędy.
Nie iść.
Ja musieć iść naokoło.
Idź, idź. Ja umrze przez ciebie.
No nie mów, że się nie dogotowało. Kurwa!
Co za niekompetentny pracownik. Przestań się pchać, niekompetentny pracownik.
O! <laughs> Już się dogotowało. <laughs>
No nie pchać się. Ty być głupi, kompetentny pracownik.
Ja nie być głupi. Ja gotować ryża. Ups, bo ja ryża wyrzucić. Zara.
Mi brakować ryża.
Ja gotować ryża, ja nie mieć dwóch garów. Bierz ten talerz i... Albo ja umyję talerz. Zaraz. Dobra.
Ja pierwszy, nie pchać się.
No.
Ja umyć talerz, umyć. Idu. O. Ty spalić ryża! Ty byś niekompetentna osoba! Ja zdążyć!
Brawo!
Jeszcze jedna taka numer. I ty pożegnać MasterChef.
No, a czemu tego ryża nie, no właśnie, wpakowałeś? Ty byś niekompetentna osoba!
Kurczak, ryż.
Ryż gotować!
To ty pilnować ryża, idziesz po placka.
Ja mieć ryża! Ja iść z ryża!
Posuń dupa. Posuń to dupa tłusta.
Ja nie mieć tłusta dupa, ja gotować ryża!
Ja nie mówię ty mieć, ty być tłusta dupa.
O!
O, co ja mówić?
<laughs> Dobra, ja iść po ryża! O!
Już nie iść po ryża, ty nie żyć.
My zdążyć!
O, ja też się utopić w lawa. Nie tędy, nie! I co ty robić? Co ty robić?
Ja myślała, że ja zdążyć! Ja iść po ryża! I ugotować ryża!
<laughs>
Iść jeszcze po jednego ryża!
Kurde, dobra, szybciej tak chyba dojdę.
I ugotować... Nie, damy radę na 90 punktów easy.
Ja nie wiem. Dobra, jabłecznik. O Jezus, nie mogę na ten talerz to położyć. Okej.
<laughs> Jaki miałeś szczęście.
Ja to jestem kalkulator, ci mówię.
Masz ryża!
Dawaj, wrzucaj, wrzucaj i dalej idź robić ryża. Ty wykonać swoje zadania.
Ja wykonać!
O. Dobra. Zwykłym mięsem. Ja muszę umyć talerz.
Mamy już ten. Dwie gwiazdki.
No zaraz zaczną się problemy. Bo ja na przykład mięsa nie kroję.
Ale byś się prawie wpieprzył.
No już ta gra miała mnie tak ściągnąć, nie? Dobra. Dawaj ryża. Jeszcze to zdążę zanieść i koniec.
Hop.
Ja, mi może być koniec czasu, ja dalej gotować ryża. I wiesz co?
To gotuj dalej se ryża.
Dobra, a teraz robimy... Ech. Nie ciebie chcę. Nie mogę wziąć gaśnicy.
No bo gaśnicę możesz wziąć, jak się pali. Dobra, 120 punktów, mogą być 3 gwiazdki, wiesz o tym.
Nie, ja... Też tak myślę.
Ha, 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 ha.
Chatyszy!
Meh, meh, meh. Dobra, ostatni level dzisiejszego wieczora.
Spróbujemy.
W kosmosie gotować.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco.
Tak, Seicento.
Punto.
Też.
O, a co to?
Dobra, witaj ta w moja kuchnia. Aha, się bramki otwierają. Ja ci otwieram, ty mi otwierasz. Dobra, idź.
Ja brać. O! Ja nie chcieć tu być!
Ty mi podać mięso. Tutaj kłaść, dobrze robić. Mięso kłaść. I teraz ty idziesz tam nadepnąć, ty robisz swoje ryże. Bo ci muszę ryże podać, gdzie są ryże? Czekaj.
Dobra.
No, wpuść mnie tam. Tylko że za mało mi... Czekaj, kurczaka sobie. Dobra. Muszę mnie zamknąć.
Ja iść gotować ryża. Placki
Ziemniaczany.
będą tu. Bo ty masz tam.
Ja cię zaraz to puszczę, więc spokojnie. No, teraz ty idziesz po to mięso.
Daj mi może ten.
Co?
No kurczę, pokrojone mięcho.
No, idź tam sobie, bo ci robię przejście. <laughs> Do tego pokrojonego mięcha, widzisz? Bo ogólnie to ci zaraz ryż spali.
I kuciaka jednego weźmiemy.
Dobra, to ja zamykam na razie. Wrzucam to na talerze, co mogę. Podaję ci ryż.
Ja gotować ryża.
No. Położyłem coś pierwszy raz nie na tym, patrz, widzisz? Nie na stole jest. Się zbagowało.
No.
O, mogę to podnieść?
I masz dwa zamówienia, cykens.
Okej. Pyk. Pyk. Idź sobie po mięso.
Masz ryża.
Idź sobie po mięso.
Ja idę.
I po ciasto. No, ta strona ma mniej do roboty.
Ja podać ci mięso. Z tej strony, tak?
Mhm, postaw to. Mhm, tak. Najlepiej, bo ja tam potem wejdę, ty mnie zamkniesz i robię swoje.
Dobra, masz.
Dobra. Puść mnie tam. Wejść.
No właśnie.
Już, dobra, jestem.
Z kuciakiem. Tu ryża dajemy.
Mhm. Teraz po to pójdę, jak jest.
Placek. Placek.
Wypuść mnie. Okej. Teraz ty idź sobie po mięso.
Mm.
No, na razie tyle.
O, dzięki za ryża.
Weź sobie więcej ryża i idź po jabłecznika, po placka se idź, a ja nie potrzebować. Mięso ci się zgotowało. Czy smażył? Przepraszam.
Ze stekiem masz dla nie.
Już podaję. Weź sobie wrzuć mięso do tego.
Teraz z kurczakiem.
Dobra, już daję. Mięso sobie wrzuć od razu. Masz 25 sekund, to jedno się może zdąży smażyć. Ryż, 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 ryż. Jedno zrobimy w zamówieniu, dwóch nie zrobimy. Może.
Nie.
Idź po placka. I wrzuć go. I teraz na mięso. Mięso, mięso, olej tą ryż.
Aj, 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 aj. <laughs>
Tak blisko. Ale trzy gwiazdki, a widzisz, w tym odcinku mieliśmy lepsze zgranie.
Ale i tak mamy 3 gwiazdki. No.
Bo ty zrozumiała, że ja muszę po ciebie do chińska mówić.
<laughs>
Bo jak ja mówić po polsku, ty nie rozumieć, co ja chcieć od ciebie.
Ja rozumieć. Ja lepiej pojemaju na kacu.
Czy po chińsku? Na kacu?
Na kacu. Ja lepiej rozumieć.
Że nie jesteś na kacu.
Jak nie?
Niech ci będzie. <laughs> Jak się boisz.
<laughs> Jakoś muszę się wytłumaczyć.
I widzisz, trzy ciężka levela. To w sumie taki polski, taki śląski.
Ale możesz już mówić po polsku.
Nie, bo ty rozumiesz mnie, jak ja mówię dziwny język. Znaczy dziwna odmiana polskiego. I tym pozytywnym akcentem mieć 3 levela, 3 gwiazdka. 3 levela, 3 gwiazdka.
Ja rozumiem.
A co by mieć tamten odcinek?
Zobaczmy, przejedźmy się. Brum, brum, brum.
Jedna gwiazdka i my męczyć.
A ja już nie wiedzieć, gdzie był ten level.
My. A nieważne już.
No, to tym pozytywnym akcentem kończymy.
Dobra. Kończymy. To byłem ja, LisiGracz, że ze mną grała.
Jego baba, hej!
Hejo.